Siemka, chciałbym zaprezentować Wam mojego najnowszego robota. Nazwałem go wodopolewaczem. Tak, to może go włączymy. Już się włącza. I tak, jest on sterowany z telefonu dzięki aplikacji, ona się nazywa N X T Remote Control. I też dzięki pilotowi na podczerwień. Tak, jest on wyposażony w pięć silników, a dokładniej trzy serwomechanizmy. Raz. To jest gdzieś drugi ukryty. No tam i trzy. Tutaj dwa silniczki tu i tu. No. To zacznijmy od tego, co steruje pilot. Steruje on zamykaniem, zamykaniem i otwieraniem łapy łapiącej oraz obkręcaniem się jej. Widzicie, ten silniczek tutaj obkręca. A tutaj za pośrednictwem siłownika śrubowego otwiera się, te łapy się otwierają. No dobrze, to przejdźmy dalej. I to jest wszystko sterowane na podczerwieni. A teraz to. Za pośrednictwem tej aplikacji możemy sterować z każdym z trzech silników niezależnie od drugiego. To może tym. Ten akurat obniża tutaj całą łapę. To jest siłownik śrubowy. Ten przemieszcza całego robota na boki, a ten to rusza tę łapą. O, tylko tak gwałtownie. A tu jest balast, żeby się nie przewrócił. No to może jakieś zadanie dla niego wymyślimy, na przykład, na przykład yy, wylanie tej wody do tej zlewki. Wyzwanie czas zacząć. No, można powiedzieć, że to niewykonane, trochę trzeba poprawek wprowadzić, ale teraz odłożymy naszą butelkę. Co do robot nie jest idealny, ale nic nigdy nie jest idealne.